Uzdrowicielka z Włodzienina. Młoda i piękna Włodzieninianka była sierotą, o której rękę zabiegało wielu bogatych młodzieńców z wioski. Jednak dziewczyna wolała się modlić. Pewnego razu podczas surowej zimy w jej chacie pojawił się mnich, który w zamian za nocleg dał jej dar uzdrawiania, ale przestrzegł przed pobieraniem za to opłat. Odtąd dziesiątki chorych i kalek stały przed jej nędzną chatą, a ona leczyła ich przez nakładanie rąk. Pewnego dnia zobaczyła mężczyznę, który wyjątkowo jej się spodobał i postanowiła go poślubić. Przygotowania ślubne i weselne były już dopięte na ostatni guzik, gdy niespodziewanie wybranek zapytał o jej majętność. Spodziewał się u uzdrowicielki fortuny. Wpadł w wielki gniew, gdy się dowiedział o jej ubóstwie. Dziewczyna, aby go zatrzymać, tego samego dnia wzięła opłatę od odwiedzających ją chorych, ale narzeczony zniknął, a wraz z nim jej dar uzdrawiania. Minęła wiosna, lato, jesień i znów nastała zima. Gdy na dworze szalała zamieć, do drzwi dziewczyny zapukał mnich, ten sam, co przed rokiem. Potępił jej występek z pieniędzmi, przywrócił dar uzdrawiania, ale dziewczyna za to oślepła. Dalej uzdrawiała, ale niedługo potem umarła. Projekt Głubczyckie podania i legendy w komiksach i dźwiękach realizowany jest przez Stowarzyszenie Lokalna Grupa Działania Płaskowyż Dobrej Ziemi. Audiobook dofinansowano ze środków Narodowego Centrum Kultury w ramach programu Kultura w sieci.